Who that boy? Who him is? Him that nigga. I swear, stand out, got him, don't need no chair. Well, where the fuck him at? Cause nigga, I'm right.
Dobra, ten wstęp miał wyjść nieco lepiej, ale wyszedł tak jak wyszedł, więc nie chce mi się tego już poprawiać. Siema, wróciłem na krótko, bo na krótko, ale jestem i chciałbym wam coś fajnego pokazać. Zwłaszcza dla tych cwaniaczków, co pewnie nie jeden z was tak siedział, myślał i ja to bym sobie gierkę na peceta na telefonie odpalił. Najlepiej G T A pięć albo Wiedźmina trójeczkę. Więc y, pokażę wam, jak uruchomić gry z peceta na telefonie. Tylko no, jest pewien haczyk. W obecnej chwili nie da rady odpalić nawet na najmocniejszym telefonie takiej gry jak G T A pięć czy Wiedźmina, ale są usługi streamingowe, zarówno takie zewnętrzne, jak i wewnętrzne, to znaczy z komputerów zewnętrznych, jak i z komputerów takich, które po prostu macie tam gdzieś za plecami w pokoju czy coś. Więc no, pokrótce to opiszę, a potem pokażę wam takie prawdziwe odpalanie gier z peceta na telefonie. Do odpalenia takich gier jest parę aplikacji. Niedawno wyszło GeForce Now z długotrwałej bety, która tam nie wiem ile trwała, ale no wyszło, jest dostępne dla wszystkich i można sobie odpalić jakąś giereczkę. Na przykład no Skyrima akurat wam nie pokażę, ponieważ no, kiepsko się w niego gra, ale na przykład odpalmy Deep Rock Galactic. Yy, oczywiście ja akurat korzystam tutaj z pada, którego pokażę zaraz, bo mi się tutaj ostrość rozstroi, bo nagrywam to starszym telefonem. Telefon, na którym będziemy grali, to akurat Xiaomi Redmi Note osiem Pro. Ok, gra nam się już ładuje, więc w międzyczasie opowiem, na czym polega aplikacja tak pokrótce. Generalnie ona, przez tą aplikację logujemy się na komputerze, który tam skądś tam streamuje obraz i musimy zalogować się na naszego Steama i niektóre gry mają już to wsparcie do tej usługi, a niektóre nie, więc nie w każdą grę jeszcze zagramy, ale myślę, że z czasem się to zmieni. Generalnie dla kogo jest to rozwiązanie dobre? Nie wiem w sumie, bo na przykład no w moim przypadku ja mam taki router, że on nadaje w paśmie dwa przecinek cztery gigaherca i mi tutaj aplikacja podpowiada, żeby zmienić pasmo na pięć gigaherców. Ja tego nie umiem zrobić, bo jestem na wynajętym mieszkaniu. Router w zasadzie też nie jest mój i no widzicie, troszkę to zwiesza. Generalnie da się grać, ale raczej nie jest to jakieś super wygodne. No i najważniejsza kwestia to jednak nie odpalimy każdej gry, tylko odpalimy gry, które faktycznie posiadamy na Steamie. Też oczywiście nie wszystkie. No ale da się jako tako grać nawet. Jezus Maria, czekajcie, zaraz będę musiał papugi schować, bo słyszę, że się już tam odzywają w tle.
Generalnie usługa darmowa jest dla wszystkich, można za nią płacić, wtedy nie oczekujemy na kolejkę, jak to było widać w poprzednim ujęciu. Plus do tego sesja maksymalnie wynosi tutaj godzinę grania. To znaczy nie jest to godzina na dzień czy coś, tylko należy po, po przegraniu jednej godziny zostajemy wycofani do tego okna głównego i dopiero wtedy możemy odpalić na nowo grę, więc no, dla kogoś może to być uciążliwe, dla, dla kogoś nie. No ale no generalnie nie jest źle. Tylko ta technologia wydaje mi się, że jeszcze trochę potrwa, zanim dojdzie do takiego stanu, że faktycznie będzie bardzo użyteczna, bo w tym momencie ja nie mam najgorszego Wi-Fi. Normalnie do normalnego używania jest bardzo, bardzo dobre, naprawdę. Tam filmy, wiadomo, jakieś inne pierdoły. Ale do takiego strumieniowania właśnie się nie nadaje, więc albo technologia będzie musiała zostać przystosowana do tego, co posiadają gracze, tacy laicy totalnie jak, jak ja, lub trzeba będzie po prostu zaopatrzyć się w lepsze sprzęty, no bo, no bo jak, jak tu inaczej pograć. Jak widać zresztą ta gierka w miarę płynnie działa, ale troszkę kuleje jednak. Troszkę te spadki F P S-ów są, ale nie jest fatalnie i nie jest źle. Tym razem coś z innej beczki, czyli po prostu Steam Link, którego być może znacie, być może nie. U mnie na przykład działa on dosyć słabo, co aż dziwne, słabiej od streamowania z, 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 tego, z tej Nvidii właśnie, więc no, jest to dosyć ciekawe. Jak widać, pojawiają się takie różne artefakty, ale zobaczymy, czy będzie grało się lepiej w Deep Rock Galactic właśnie na Steam Linku. Obraz działa jakby płynniej, ale jest o wiele dłuższa reakcja na, na samo sterowanie padem, więc jest to trochę dziwne. No i występują o wiele częściej jakieś różne artefakty typu rozmazany obraz, jakieś rozmycia takie ogólne. No generalnie nie wygląda to najciekawiej, ale no dajmy szansę. Wczoraj mi to bardzo średnio działało, bo wczoraj właśnie testowałem tego Steam Linka zarówno jak i GeForce Now.
No ale zobaczymy. Tak jak mówię, te technologie myślę, że są jeszcze do po prostu dopracowania lub no, albo, albo do dopracowania, albo do śmietnika, bo no, pff, ciężko jest osiągnąć coś poprzez streaming, żeby działało tak samo dobrze jak na stacjonarnej maszynie, prawda? No i tutaj będziecie mieli trochę gameplayu bez mojego głosu, żeby móc zobaczyć, jak to wszystko sobie tutaj działa. Generalnie opóźnienie jest duże i średnio się w to gra, grało mi się lepiej na, na tym, na tym, tym, na GeForce Now. Nie wiem, z czego to wynika, czy z tego, że po prostu mój komputer jest słabo, słabą sie-, kartę sieciową ma w sobie, czy, czy z jakiego innego powodu, ale no, na GeForce Now działało to po prostu lepiej, wydaje mi się. Gra, to znaczy gra generalnie mniej przycina, ale częściej występują jakieś takie artefakty i generalnie samo opóźnienie, jeśli chodzi o sterowanie spada, jest, jest większe, mi się zdaje. O, a teraz się coś w ogóle zawiesiło. Wspomnę tylko, że na komputerze nie mam żadnych programów odpalonych w tle i no nie wiem, jest to jakiś taki dziwny dosyć problem. I teraz trzecia aplikacja, czyli coś, co nie wyszło ani od Steama, ani od... Ani... Aha, no tak, bo tutaj to jest akurat... Yy, zaraz wyjaśnię, o co, z czym się zdziwiłem. Yy, to jest akurat Remoter Streamer, czyli jedna z takich lepszych aplikacji spoza jakby tych większych yy, firm. Na niej działanie jest takie dosyć podobne do, do Steamowego, można by powiedzieć, ale co jest? Aha, no tak. Na padzie jest, jest bardzo średnie do grania z tego względu, że tu niestety poprzez odpalanie gry przez Remoter, przez tą właśnie aplikację, nie mamy tak jakby wykrytego pada w komputerze i pad, klawiatura i mysz są... Jezus Maria, jeszcze coś się zwiesiło ze sterowaniem. Pad i klawiatura i mysz są emulowane pod pada, to znaczy prawy, prawy stick, prawy drążek służy nam za myszkę, natomiast lewy za W S A D, Natomiast triggerami no, mamy przyciski myszy, tak? I no, działa to średnio, bo no, jak widzicie, mam teraz maksymalnie odgięty drążek, więc trzeba by było tutaj czułość w każdej grze poprawić. Myślę, że nie będę przechodził nawet do samej właściwej rozgrywki, bo akurat w Deep Rock Galactic ciężko się raczej gra na takich ustawieniach. Na przyciskach ekranowych jest jeszcze gorzej, ponieważ nie można skonfigurować wielu tak jakby asetów pod, pod różne gierki. No i generalnie ta aplikacja jak dla mnie nie ma przyszłości, zwłaszcza że wyszedł teraz ten GeForce Now i działa po prostu zajebiście, więc no, no co, co tu dużo mówić. No teraz nie ma, nie trzymam na przykład nic, a mnie ciągnie gdzieś do tyłu, coś się znowu zblokowało z sterowaniem. Znowu, no nic. Okej, tak więc tak wyglądają aplikacje, które odpalą wasze najnowsze produkcje z komputerów na waszych telefonach. Znaczy odpalą, uruchomią, pozwolą wam na tym jako tako grać. Moim zdaniem, tak jak mówiłem, ta technologia jest jeszcze jak na razie dosyć średnia i wymaga dopracowania lub po prostu nasze, nasze sprzęty wymagają podreperowania, to znaczy wymiana na lepsze routery i tak dalej. Czy jest sens? Nie wiem. Lepiej chyba siąść po prostu przed biurkiem i zagrać sobie w gierkę lub po prostu pociągnąć kabel H D M I od kompa do salonu, gdzie ja tak zrobiłem, bo metraż w sumie tutaj mieszkania nie mam takiego dużego. No ale przejdźmy teraz do odpalania, prawdziwego odpalania gier na waszych smartfonach. To tylko na szybko pokażę wam pada, jakim się posługuję, żeby było wiadomo, o co chodzi. Ups, dotknąłem. Pad na Bluetooth i Pega, jakiś tam model, jest spoko. Można sobie tutaj włożyć telefon. Jak to będzie wyglądać, nie będę wam pokazywał, bo mam jedną rękę zajętą. Generalnie pad jest spoko. Ma tutaj takie triggery, które są zero-jedynkowe, to znaczy jest albo wciśnięty, albo nie wciśnięty. Nie da się tak, że wciskamy tylko do połowy czy coś, ale generalnie do emulatorów i do jakichś takich gierek prostszych jest jak najbardziej spoko, polecam. Kosztuje około sto złotych. Więc tutaj mamy właściwe odpalanie gier na, na, z komputerów na, na naszym telefonie. Yy, tak, tutaj widzieliście Call of Duty Modern Warfare trzy, do którego zaraz przejdziemy, ale na czym w ogóle teraz stoimy? Jest to Dolphin Emulator, jest to aplikacja darmo, dostępna za darmo w sklepie Google Play. No i co? Jest to po prostu emulator dwa w jednym, tak jakby, ponieważ obsługuje zarazem gry z Nintendo GameCube, jak i z Nintendo Wii. No i na tego GameCube'a naszego wyszło parę gierek, które mogłyby nas zainteresować. Na przykład w tym przypadku mamy Need for Speed Most Wanted dwa tysiące pięć, czyli przez wielu uważany za najlepszy.
F P S-y może nie są najwyższe, zresztą macie tam licznik pokazany, możecie sobie obserwować, jak to działa. Nie jest najgorzej, nie jest najlepiej. Generalnie do takiej normalnej rozgrywki, jakiejś niehardkorowej, jak najbardziej wystarcza. Trzeba mieć tylko na poprawkę, na, trzeba tylko na poprawkę brać to, że niestety to jest emulator, to, to po prostu lubi się crashować, więc y, trzeba uważać, trzeba często save'ować, ponieważ nigdy nie wiesz. Y, ale tak, tak generalnie to nie sprawia raczej tak wielu problemów, więc nie jest źle. Klatkaż też nie jest najgorszy. Do takiego, tak jak mówiłem, nie hardkorowego grania wystarcza. E, oczywiście będziecie musieli się pobawić ustawieniami przed, przed tym, jak zaczniecie grać, ponieważ często się lubią te ustawienia gryźć tam z grami i po prostu albo gra dziwnie wygląda, albo dziwnie działa, albo coś tam jeszcze. Red Faction dwa akurat nie będę wam pokazywał, ponieważ ta gra chyba nie wychodziła na komputery, ale Hitmana dwa na przykład jak najbardziej. Tutaj też F P S macie widoczne. Od razu uprzedzam pytania, jak pobierać gry, skąd pobierać gry. Ja wam nie będę mówił i pokazywał co i jak. Trzeba po prostu pobrać plik I S O do telefonu. To znaczy prawdopodobnie najpierw będzie on spakowany do jakiegoś rozmiaru R A R, czy tam zip. Wtedy będziecie musieli taką grę rozpakować do pliku I S O, czyli po prostu wypakować w WinRarze, czy tam na, na jakiejś aplikacji na telefonie, jak, jakąkolwiek tam aplikacją. Jeśli będziecie mieli plik I S O, pokazujecie go emulatorowi i on za was już robi resztę, dodaje ten, tą grę tak jakby do biblioteki i możecie ją już wtedy odpalić. Generalnie jeśli chodzi o samego GameCube'a i granie w F P S-y, jest to trochę uciążliwe z tego względu, że niestety, ale no, jest albo za duża czułość, albo za mała czułość drążka prawego, czyli tego do rozglądania się, tak domyślnie. Ale generalnie da się grać. Jest to gra z peceta, więc myślę, że warunek tutaj jest spełniony. Wyjdziemy sobie teraz. Wormsów trzy D wam pokazywać nie będę, bo uważam to za nonsens troszkę. Natomiast pokażę wam tego Call of Duty Modern Warfare trzy, jak, jak działa. Przypomnę, że to jest akurat z konsoli Nintendo Wii. No i klatkaż też możecie tutaj sobie zaobserwować i zobaczyć, jak to mniej więcej działa. Też nie jest najlepiej, ale nie jest najgorzej.
Zresztą jest to jedna z nielicznych i tak naprawdę, tak naprawdę wydaje mi się, że no, bardziej zaawansowanych gier, które możemy odpalić na, na telefonie bez jakiegoś strumieniowania i które faktycznie wychodziły na pecety. Poza tym jest po prostu, z tego co mi się wydaje, dosyć konkretną grą. Ja osobiście tutaj troszkę w tego koda pograłem, nie przeszedłem go jeszcze, ale mam plan właśnie przejść go całego na tylko i wyłącznie telefonie. Myślę, że to jest dosyć odważne wyzwanie. Generalnie, tak jak mówiłem, klatkaż może nie jest jakiś oszałamiający, ale grać się da. Dobra. Teraz znajdujemy się chyba w ostatniej propozycji na dzisiaj, czyli w O M W, który to jest aplikacją na, dostępną również za darmo w sklepie Google Play, który to odpala nam silnik, na którym powstał The Elder Scrolls trzy Morrowind, czyli no, poprzednik, poprzednik Skyrima. Momencik, ja sobie tutaj spróbuję coś tylko... Aha. Tak, dobra, nieważne, nie będę się bawił tutaj opcjami. Jest to jedyna gra w zestawieniu, która jest faktyczną grą z komputera, to znaczy zrzucamy dosłownie plik zainstalowanej gry Morrowind na telefon. Odpalamy, pokazujemy w aplikacji, gdzie to mamy i możemy sobie spokojnie grać. Tylko że no, sterowanie, sterowanie jest całkiem spoko, jest właśnie też zoptymalizowane tak jakby podpady Bluetooth, które właśnie są dosyć już coraz bardziej popularne na, na rynku. Generalnie gra działa płynnie. Ja tutaj żadnymi opcjami dodatkowymi się nie bawiłem, bo nie widziałem takiej potrzeby. No i co? No polecam. Polecam. Jeśli ktoś lubi Skyrima, jakieś takie klimaty, a po prostu akurat nie ma albo kompa pod ręką, albo po prostu, nie wiem, wybiera się w długą podróż pociągiem. Kurczę, czekajcie, bo tutaj jest strasznie ciemno, <laughs> dopiero teraz zauważyłem. No ciężko mi będzie pokazać wam coś więcej, bo akurat to jest jedyny taki save, który mam w jakichś takich lochach. Czekajcie, może podjaśnię po prostu ekran. Może tak będzie lepiej. No, coś tam widać. Wybaczcie za ten błąd. Więc tak, no generalnie gierka odpala się, działa płynnie. Nawet sterowanie takie ekranowe jest całkiem przystępne, ponieważ będąc ostatnio w kolejce u lekarza grałem właśnie sobie w tego Morrowinda, więc polecam.
No i w zasadzie to tyle na dzisiejszy filmik. Tak więc, no, jeśli chcie, chcecie jakieś poradniki odnośnie jakichś emulatorów czy coś, to możecie dać znać, no to nagram tam, co tam wiem, co tam kojarzę. Co do większej ilości gier czy, czy coś, no to mogę tylko dopowiedzieć, że w, na GameCube'a wychodziły takie gry jak jeszcze Need for Speed Underground, Underground dwa, Carbon. No a pff, prócz tego, no to ciężko jest o gry na P C ta na telefonie, ponieważ na przykład no, jest emulator PlayStation dwa, co prawda, ale no, kosztuje czterdzieści złotych, a w darmowej wersji jest po prostu bezużyteczny, więc no, ja go sobie po prostu odpuściłem. Tam pewnie też parę gier znalazłoby się, na przykład też również Need for Speed Most Wanted z roku dwa tysiące piątego. No ale mamy go też dostępnego na GameCube, więc, więc, więc nie widziałem sensu, żeby to jakoś tam przedstawiać. Poza tym, tak jak mówię, emulator kosztuje czterdzieści złotych, a w dodatku prawdopodobnie z tego, co słyszałem, z tego, co mówią pogłoski, to został ukradziony przez twórcę tej aplikacji na Androida kod źródłowy aplikacji komputerowej, czyli P C X dwa, która to jest darmową aplikacją właśnie emulującą gry z PlayStation dwa na komputerach osobistych, czyli na P C-tach. Więc no, dawać zarobić złodziejowi to troszkę nie halo, więc no, raczej będę się długo wstrzymywał z zakupem tej aplikacji. Plus no, piraty nie działają. Sprawdziłem za was. Dobra, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że do czegoś wam się ten filmik przydał. Generalnie też pominąłem takie rzeczy jak, jak porty gier z P C ta na Androida, to znaczy kilka odsłon G T A, jakieś Baldur's Gate'y i tak dalej, ponieważ to jest już, to jest już po prostu oklepane i to wszyscy, wszyscy o tym wiedzą i kojarzą, więc no byłoby to trochę bezsensowne. Pominąłem też emulatory paru innych konsol, na przykład chociażby głównie, tak mi się zdaje, że to jest taki główny błąd, że pominąłem PlayStation jeden, bo z niego też parę gierek na P C-tach się pojawiało, między innymi głównie, jak dla mnie, chyba Tony Hawk, chociaż nie jestem pewien i łapy sobie uciąć nie dam, że to jest ten sam Tony Hawk, który wychodził też na P C-tach, ale dam sobie za to rękę uciąć, że Colin McRae Rally dwa tysiące dwa, czyli po prostu zero dwa, nie, bo zero dwa był chyba z dziewięćdziesiątego siódmego roku. W każdym razie Colin dwójeczka również był w takiej samej postaci na P C-tach, jak i na P S X-ie, czyli PlayStation jeden. Tak samo było też z Carmageddonem, chociaż to już jest inna historia, bo Carmageddon na każdą konsolę i na każdą platformę generalnie wyglądał troszkę inaczej, bo te Figury ludzi były zmieniane no, to na zombie, to na coś tam, więc mniejsza o to. No ale tak jak mówiłem, jeśli macie jakieś pytania, piszcie, postaram się wam pomóc, odpowiedzieć. No i tyle. Cześć.